Cześć, jestem Krzysztof z kanału Krzysiek na Bateriach. Do tej pory jeździłem pojazdami spalinowymi, ale na drogach może widać coraz więcej pojazdów elektrycznych. Postanowiłem zainteresować się tym tematem. Kompletnie się na tym nie znam, ale mam nadzieję, że razem z Wami na tym kanale dowiem się czegoś więcej o takich pojazdach. Dzisiaj bohaterem dzisiejszego odcinka jest ten oto mały pojazd, dostępny bez prawa jazdy. Na moim kanale zajmiemy się praktycznymi rzeczami. Przeprowadzimy różne testy prędkości, jak pojazdy zachowują się w różnych warunkach terenowych. Zobaczymy, jakie jest zużycie energii oraz takimi rzeczami, które są przydatne dla zwykłego użytkownika takiego pojazdu. Skąd wziął się pomysł na kanał? Mój kolega niedawno nabył taki pojazd i postanowił użyczyć mi go do przetestowania. Nie wiem, czy oddam mu go w jednym kawałku, ale postaramy się, bo jak mówiłem, nigdy takim pojazdem nie jeździłem i nie wiem, co z tego wyniknie. Przekonamy się później. Na pierwszy rzut oka, jak widzimy, pojazd jest niewielki. Wygląd jest nowoczesny, nieco futurystyczny. Jak widzimy, lampy są wkomponowane w przednią maskę. Pojazd jest trójkołowy w ogóle. Jeśli ktoś nie zauważył, to jedno koło jest z przodu, dwa, dwa koła z tyłu. Z tego, co widzę, to lampy są LEDowe. No, tak jak widzimy, lusterka, wycieraczka. Pojazd posiada nawet szyberdach. O właśnie, nazwa pojazdu. Pojazd Tito Y pięćdziesiąt. Bardzo ładnie skomponowana tylnia listwa łącząca światła. I tutaj mamy jakiś... A, gniazdo ładowania. O, proszę. Podkła- podłączamy tutaj przewód ładujący pojazd. Ciekawe, jakie tutaj są akumulatory, ale to sobie zajrzymy później. A teraz może zerknijmy do środka pojazdu. Otwieramy drzwi. W zasadzie jak spojrzymy na te drzwi, to wygląda, wyglądają jak zwykłe drzwi samochodowe. Jest y, klamka, jest... Y, o, no, o, nawet są szyby elektryczne, bo widzę włącznik szyb elektrycznych. I jest mała kieszonka z boku. Drugie drzwi wyglądają y, identycznie. Może wsiądźmy do środka. Kierownica w zasadzie jak w skuterze. No, można by powiedzieć, że gdybym siedział na siodełku skutera, to czułbym się, że prowadzę skuter. Co tutaj mamy jeszcze? No, znaczek producenta, jakiś wyświetlacz. Widzę, że dosyć duży. Tablet? E, nie, nie idzie go wyciągnąć. Nie zagramy tutaj chyba na tym tablecie. Ale, ale, co to jeszcze? O, dźwignia hamulca nożnego. Tu podejrzewam, że jest hamulec przedni, ale mogę się mylić, bo tak jak mówiłem, nie znam się kompletnie na konstrukcji tego pojazdu. Przycisk start stop, jak w nowoczesnych samochodach. Nie, nie spodziewałem się tej yy, takiej technologii. Bardziej myślałem, że będzie to odpalane przez kluczyk. A kluczyk? O, mamy kluczyk. O dziwo wygląda jak kluczyk samochodowy. Ciekawe. Widać, że można i zamknąć, i otworzyć pojazd z kluczyka. Świetna sprawa. Naprawdę. Dobrze, to może spróbujemy go odpalić. A, pamiętam, kolega mówił, że żeby go odpalić, trzeba przytrzymać dźwignię hamulca. Dlatego nie chcę mi... Spróbujemy. Zast- o, mój tablet odpalił, ale mimo wszystko dalej nie mogę go wy- wymontować. Nici z grania. Nie dam rady. Tutaj mamy kolejne pokrętło. No to widzę, że chyba... O! Jednak chyba obejrzę jakiś film. A nie, to kamera cofania. To nie to. No bo rzeczywiście widzę obraz z tyłu. Czyli podejrzewam, że będzie to bieg wsteczny. No L, czyli tak, wsteczny bieg. To będzie bieg, na... A to jest postojówka. O, i pojazd mnie informuje, że jest gotowy. Nie wiem do czego, ale do czegoś jest gotowy. No dobrze. Co tutaj jeszcze mamy? Manetki wyglądają typowo jak w jakimś motocyklu. Sygnał dźwiękowy działa. Kierunkowskazy również. Przynajmniej ten mój tablet tak mi pokazuje. Są normalne światełka. Widzę, że kierunkowskazy działają. Tutaj mamy, a, spryskiwacz, spryskiwacz i wycieraczka. Rozwiązania jak z samochodu. Naprawdę nie ma czego się wstydzić. Widzę, że tutaj jest yy, symbol świateł przeciwmgielnych. Zapalają się. A tutaj mamy światło awaryjne. Też rozwiązanie jak z samochodu. No, czuję taki pewien mm, rozdwojenie, taki dysonans, bo y, przyciski jak w samochodzie, a kierownica jak w skuterze. No, co zrobić? Takie rozwiązanie. Widzę, że ma jakieś yy, nawiewy i tutaj chyba jest wentylator. Tak, czuję powietrze, ale to powietrze jest zimne. Zobaczymy ten drugi przycisk. No i jakby... Tak, to chyba będzie ciepły nawiew w tym momencie. Myślę, że to jest to.
A co teraz jeszcze mamy na tym moim tablecie? Yy, zauważyłem, że jak zmieniam pokrętło biegów, to tutaj zmienia się yy, yy, wskaźnik, czyli pokazuje mi na, yy, na co mam ustawione akurat pokrętło. Dobre rozwiązanie. O, tak, mamy, mamy. Zdziwiłem się. Myślałem, że się wyłączył, a to jednak kamera wsteczna się włączyła. Dobrze, wróćmy na bieg yy, neutralny, bo zauważyłem tutaj wskaźnik hamulca. Jest, jest tutaj hamulec ręczny. O! Czyli oprócz hamulca nożnego i, i ręcznego, jak ja to nazwałem, mamy też hamulec yy, ręczny. Może go zaciągnę, żeby nie stoczył mi się pojazd. Z tego co widzę, mam tutaj jeszcze yy, dwa liczniki kilometrów. Tak yy, analogicznie do samochodu podejrzewam, że ten, który wskazuje więcej, yy, będzie nam pokazywał yy, całkowitą ilość, ilość przejechanych kilometrów. No, widzę, że kolega już prawie pięćset przejechał. A trip chyba będzie nam pokazywał, yy, a pewnie można go zresetować i będzie nam pokazywał ilość przejechanych kilometrów od ostatniego resetu, czyli na przykład mogę sobie sprawdzić, ile kilometrów przejadę do, yy, od jednego ładowania do drugiego ładowania. Yy, tutaj widzę, są jakieś wolty, czyli tutaj pewnie będzie yy, napięcie w akumulatorach, a tutaj chyba stan akumulatorów. No fajna sprawa, tylko pytanie, jest jedna rzecz, która mnie jeszcze interesuje. Wskaźnik głośników? Nie wiem. Pomiar głośności w pojeździe jak jadę pokazuje? Chyba nie, ale wiecie, tutaj mam jeszcze... A tu jest coś jeszcze. Co tutaj jeszcze mamy? A, dobra, nie będę otwierał, bo jeszcze mu zepsuję, ale widzę, że tutaj jest y, szybka spryskiwanie. Tu będzie chyba coś od spryskiwaczy. Chyba będę musiał w końcu przejrzeć instrukcję, jak, jeśli mi udostępni, ale zakładam, że tu jest y, coś, może wlew płynu do spryskiwaczy. Myślę, że w następnych filmikach Wam y, o tym opowiem już na pewno. Otworzyłem teraz sobie drugie drzwi i tutaj, o, wyłączyłem, przepraszam, nie będzie działać, ale już wiem, że trzeba wcisnąć hamulec. Będę o tym pamiętał. Yy, wsiadając zauważyłem, że są tutaj elektryczne szyby. Zobaczymy, czy to rzeczywiście nie podpucha, czy to nam zadziała. O! Działa. Rzeczywiście jedna i Druga strona jak najbardziej. No jest to miłe, miłe yy, i przyjemne dla użytkownika, bardzo wygodne. Yy, na zewnątrz, jak patrzyliśmy, zauważyłem, że jest szyberdach. No nie jest on ustawiony elektrycznie, ale jednym, jednym yy, ruchem ręki możemy sobie ten szyberdach otworzyć. Na pewno w ciepłe dni, nie takie jak dzisiaj, na pewno nam ten szyberdach umili jazdę. Dobrze, co by tu jeszcze? Jeśli chodzi o fotel kierowcy, o właśnie, bo o tym zapomniałem, a ja jak widzicie do najchudszych nie należę. Można sobie ten fotel kierowcy przesunąć, usiąść bliżej bądź dalej. Może za szybko to, o właśnie, widzicie? I poza tym zauważyłem też, że można sobie wyregulować oparcie. Jak żeby, jakbyśmy chcieli sobie odpocząć podczas jazdy, a źle mówię, nie podczas jazdy, tylko podczas przerwy w podróży, to stańmy sobie gdzieś na parkingu i możemy sobie spokojnie o, zrobić małą drzemkę. Ja teraz nie będę robił tej drzemki, ale zróbmy sobie kiedyś, może jak pożyczę, to sobie coś takiego e, zrobię. E, Co jeszcze ważne, co by mi jeszcze przyszło do głowy? No nie wiem, bo, bo tak naprawdę siedzę pierwszy raz w tym pojeździe i tak plotę trochę, co mi ślina na język przyniesie. O, ten pojazd jest dwuosobowy, słuchajcie, bo to nie jest tak, że tylko jedna osoba może tym podróżować. Słyszycie? Coś nie tak. Poczekajmy. O, przestało. A już wiem, to chyba jest jakiś sygnał, yy, że opuściłem pojazd, a nie wyłączyłem yy, przedniego panelu. Yy, fajne rozwiązanie, bo yy, trzeba pamiętać, że to jest pojazd elektryczny i każdy włączony odbiornik czerpie z baterii. Tutaj yy, nie mamy paliwa, nie, nie ma alternatora, nie doładujemy tego i yy, trzeba jak gdyby przełożyć się na tryb taki, że jeśli nie korzystamy z jakichś yy, urządzeń elektrycznych w tym pojeździe, to żeby, no chyba tak myślę, oszczędzać baterię, wyłączać to i nie, nie powodować nadmiernego rozładowania baterii. I jeszcze jeden szczegół, bo wysiadając powiedzmy od strony pasażera, zauważyłem jeden, jeden element. Zobaczcie, tutaj jest taka yy, skrzyneczka szara, to jest główny bezpiecznik. Jeśli yy, nie używam yy, przez dłuższy czas pojazdu, fajnie i bezpiecznie jest wyłączyć go.
Na przykład w ten sposób. I w tym momencie pojazd, po pierwsze odcinamy akumulatory, nie jest on, nie jest czerpany prąd, bo co ważne, też zapomniałem o tym powiedzieć. Ja może włączę. Jak już wcześniej zauważyłem, ten pojazd ma kluczyk jak w samochodzie. I zamykając go, możemy zrobić to w sposób elektryczny. Pojazd jest zamknięty. I w tym momencie, jakby nie było, jakiś tam pobór prądu na pewno występuje, podejrzewam, bo jest to urządzenie elektryczne. Ale możemy pojazd, jeśli nie będziemy jakiś czas użytkować, możemy pojazd wyłączyć. Wyłączyłem bezpiecznik. No, siłą rzeczy nie zamknę teraz pojazdu, natomiast przejdę z drugiej strony i tutaj jak, bo się tak chwilę zastanawiałem, po co jest ten kluczyk. Zamykam pojazd i jest on zabezpieczony, jest pojazdem zamkniętym. Jeśli stoi, nie będę kilka dni go użytkował. Zabezpieczyłem akumulatory i zabezpieczyłem pojazd przed niepowołanym wtargnięciem przez osoby nieupoważnione. Może otwórzmy i włączmy bezpiecznik. A teraz spróbujemy się przejechać nieco tym cudeńkiem. Jak już Wam wcześniej wspominałem, jest to pojazd dwuosobowy i mam za sobą kamerzystę, który jedzie razem ze mną. Nie wiem, ja na jego miejscu bym się bał, bo ja pierwszy raz siedzę w takim pojeździe. Więc zobaczymy, jak tutaj to mi wyjdzie. W międzyczasie rozglądam się tutaj, co się dzieje po bokach. Pogoda jest no, słoneczna, tylko że chłodno. Dzisiaj wiatr wieje i jest bardzo chłodno. Dwie osoby, ten pojazd powiedzmy jedzie nawet, nawet. Trochę kołysze, ale to chyba dlatego, że on ma, tak jak zauważyłem, stał dosyć wysoko, te amortyzatory są, jak widzę, no bardzo, bardzo elastyczne. Troszkę chyba sobie otworzę szybę, bo zaparowało mi tutaj z przodu. Leciutko otworzymy. No jazda jest, powiem szczerze, w miarę komfortowa. Na pewno nie, mimo że pierwsze skojarzenie było skuter, to nie, nie czuję się jak, jak na skuterze, tylko raczej jak na wygodnym fotelu.
Fajnie, że jest to pojazd elektryczny, czyli pewnie wydaje mi się, że mm, jeśli chodzi o ekonomiczność, o, o koszt przejechania kilometrów, to jest to na pewno mniej niż w pojeździe spalinowym. Jak na dwie osoby, które nie są naj... no może mówię za siebie, nie są najlżejsze, to jest to pojazd, który no, zbiera się dosyć, mówiąc kolokwialnie, i daje spokojnie radę. Na pewno, gdybym nie miał prawa jazdy, a potrzebował gdzieś blisko podjechać, poruszać się na terenie miasta, to na pewno bym z takiego pojazdu chętnie skorzystał. Czy to podjechać do sklepu, wiadomo, człowiek już nie najmłodszy, więc te zakupy jakieś tam się zrobi większe, no to fajnie byłoby ich zapakować. Sam podjadę, włożę na tylnie siedzenie, nawet bardzo, bardzo spore zakupy, więc tutaj akurat by się to przydało. Do lekarza podjechać. Myślę, że i starsze, i młodsze osoby pewnie znalazłyby zastosowanie tego pojazdu. O, co jest ważne, to że tutaj osoby dorosłe nie potrzebują prawa jazdy. O, czuję, że pewnie mógłbym się do niego przyzwyczaić. Yy, zwrotność, no jak widzieliście, zawróciłem, ale yy, kręciłem w cudzysłowie nim kółeczka i dawał sobie naprawdę yy, bardzo dobrze radę. Myślę, że yy, w zasadzie w tym pojeździe dobrze poczuje się i osoba wyższa, bo ja może nie jestem najwyższy yy, i trochę większa gabarytowo, ale o, możemy przejechać? Możemy. Yy, ale myślę, że tutaj no, będzie to yy, pojazd dla... Jest to, nie będzie, jest to, bo te pojazdy jeżdżą już u nas na drogach. Jest to pojazd dla szerokiej jak gdyby gamy yy, klientów. Może czas na krótkie podsumowanie. Jak widzieliście, przejechałem się troszeczkę nim. Yy, popróbowałem jazdy i sam, i z osobą drugą. I mogę stwierdzić, że yy, no, mógłbym się do niego przyzwyczaić. Yy, koszty eksploatacji podejrzewam, że są niższe niż pojazdów, yy, pojazdów yy, spalinowych. I na pewno, jeśli o to chodzi, to na pewno jest to lżejszy wydatek dla kieszeni niż taki skuter na przykład spalinowy. Wydaje mi się, że każdy, kto chciałby w miarę być niezależny, mógłby wziąć pod uwagę Zakup takiego pojazdu. Jaka jest cena, spytacie? Powiem szczerze, nie wiem. Będę musiał sprawdzić, ile, ile on naprawdę kosztuje, ale trzeba wziąć pod uwagę to, że jest on dostępny dla osób dorosłych bez prawa jazdy, nie potrzeba na to żadnych uprawnień, a umożliwia, na pewno pomaga w codziennym życiu i umożliwia bezproblemowe przemieszczanie się po miejskich drogach. Myślę, że w takim moim pierwszym filmie to już wszystko. Był to mój tak naprawdę pierwszy film. Zdaję sobie sprawę, że jest on pełen błędów i niedociągnięć. Mam nadzieję, że w miarę jak będę nabywał doświadczenie, to te filmy będą coraz lepsze i będą zawierały więcej treści, więcej informacji. Mam też nadzieję na odzew z Waszej strony i że będziecie pomagać mi tworzyć ten kanał. Wam wszystkim. Mam nadzieję, że spotkamy się jeszcze na tym kanale. Pozdrawiam serdecznie.